Dobra, idę szukać tych kamieni.
Ej, panowie.
Jamal, obczaj to! Ko kurwa na dwór, pa.
Co, pokaż.
<laughs>
Czekaj, tylko baterię wypierdolę i...
Pa, Jamal. Chodź zobacz. Pa to kurwa.
To został ten śmieć.
O kurwa!
O kurwa!
Ała! Nie! Co się stało?
Zjebie jebany!
Ale jak? Skąd miałem wiedzieć? Czemu to strzeliło od niego?
A, kurwa, głęboką ranę, mamy za chwilę się wypierdolę. Nie mam nic przy sobie.
Kurwa, ja tak samo, chodź tu! Ja pierdolę, szef się wyjebał, ale dlaczego?
<laughs> Nie!
Nie no kurwa, to są jakieś jaja chyba.
Kurwa! Weź mnie strzyj, strzyj mnie!
Ja pierdolę.
Szyję, szyję.
Ale boli, ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Ja też ledwo żyję.
Ała! Odpierdoliło mi cały policzek. A! O kurwa się pali!
Szef?
Szefa nam spali, szefa nam spali!
Kurwa, czekaj, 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 idę. Nie. Ja idę po
Reanimować szefa trzeba, kurwa! Nie! <laughs> Reanimacja.
10 minut wstępu do